No witam. Dzisiaj film o jakimś prostym rozwiązaniu, jak ograniczyć tradycyjny prostownik. Właśnie pojawiło się wiele takich zapytań, wiele problemów na grupie Mister Akumulator. I co można z tym zrobić? No tak jak widać, jest tutaj dwa regulatory fazowe. No ja czasami stosuję właśnie ten regulator fazowy. Szczegóły na temat jego przeróbki można znaleźć na kanale Piotrka Szimke. No bo mają one swoje wady. Głównie to powodują nagrzewanie rdzenia. Nie będę tutaj wnikał dlaczego, po co i jak. Głównie chodzi o nasycenie rdzenia. Jak ktoś ma ochotę wyjaśnić pod filmem to dokładnie, to proszę bardzo. Ja nie czuję się osobą kompetentną w tym temacie. Zazwyczaj właśnie stosuję ten regulator. Ale jak to zrobić, żeby nie ingerować w prostownik, czy nie rozkręcać go, no bo niektóre są tak zrobione, że no ciężko jest wcisnąć nawet coś tak małego. No to jest jedna z wielu propozycji regulatora fazowego. Są mniejsze, są większe, są regulatory PWM, które też można zrobić w taki sposób, jak za chwilę pokażę. A chodzi właśnie mi o to, że takie coś można włożyć sobie na przykład w takie coś. To jest rodzaj takiej właśnie przystawki. Tutaj są właśnie zrobione gniazda, bo pierwotnie miało to służyć do ograniczenia pompy obiegowej w centralnym ogrzewaniu. Znaczy nie ograniczenia, regulacji prędkości obrotowej tej pompy dokładnie. Dlatego tutaj są takie wtyki, czy wentylator też można ograniczyć. <clears throat> Coś się działo, nie wiem co. Dlatego ma takie wtyki. No i w środku właśnie jest zamontowany tego rodzaju właśnie regulator.
Koszt tego w chwili obecnej to jest jakieś 8 zł. No i przy jakichś tam minimalnych zdolnościach można sobie coś takiego stworzyć, tak? Bo wystarczy jakaś wtyczka, pudełko na właśnie ten regulator i jakieś gniazdko, tak? No bo oczywiście tutaj jest napięcie, które może zrobić nam krzywdę, także to nie jest skierowane do osób, które nie mają jakiegoś podstawowego pojęcia o tym, co się robi, co się dzieje, tak? Ale myślę, że nie jest to zbyt skomplikowane. No, taki regulator ma tutaj oczywiście zaznaczone, tak, wejście i wyjście. W zasadzie jest potrzebna tylko jedna linia, bo tak jak widać, te styki zewnętrzne są połączone, czyli możemy teoretycznie przeciąć jedną żyłę w przedłużaczu, tak, choćby nawet w przedłużaczu i jedną podłączyć tutaj, drugą tutaj, tak. Tutaj jest zaznaczone wejście i wyjście. To jest dość istotne, tak, bo tutaj jest jakiś tam, co jest? Triak, tak? <laughs> I środkowa nóżka to jest wyjście do urządzenia sterowanego. No i w zasadzie tyle. Jest to właśnie dość proste do wykonania. Nie trzeba rozbierać prostownika. Nie trzeba tam ingerować w jego jakąś tam strukturę. Tutaj mam jeszcze taki regulator. On jest o większej mocy. Nie wiem, czy tam będzie widać. On ma tam w środku jakiś tam bezpiecznik, ale ten regulator, na przykład w przypadku prostownika, który jakiś czas temu robiłem, BR 12/10 bodajże, taki zielony prostownik, no to na nim ten prostownik chodził jak stara spawarka, po prostu rdzeń wpadał w rezonans, obudowa wpadała w rezonans. Także ten, nie wiem, czy akurat w tym, <clears throat> przepraszam, przypadku prostownika tego, który tutaj jest pod miernikami, by się nadawał.
Także co? No wypada teraz podłączyć to, tak? No to jest właśnie tak połączone, jak widać. Po prostu tutaj jest przejście z jednej strony na drugą, ale później domontowałem tutaj takie gniazdko. No konstrukcja taka toporna, tak? Tutaj jest kapsel, nakrętka, tak, od butelki. <laughs> No to tylko z tego powodu, żeby przypadkiem sobie nie przestawić potencjometru. Głównie to urządzenie, czy ten regulator fazowy wykorzystuję na przykład do zwalniania szlifierki kątowej. Ona ma 700 watów, także spokojnie wyrabia się ten regulator. No one mają tam do 2 kW. Tamten, który pokazywałem wcześniej, ma zakres do większej mocy. Także głównym bohaterem tego filmu jest właśnie taka oto przystawka. Ja sobie może ją skręcę dwoma krętami i podłączę. Pokażę, jak to wygląda. Tutaj jest podłączony amperomierz, woltomierz, to jest podłączone do akumulatora. Tutaj jest prostownik. Prostownik to jest właśnie o ten, tak, czyli tradycyjny jakiś tam prostownik produkcji albo no i teraz trudno określić, tak, jakiej to produkcji, nazwijmy to wschodniej. Najpierw to był Związek Radziecki, a na końcu produkcji była Ukraina. No i ja mam to podłączone w ten sposób, właśnie takim wtykiem. No i sobie tutaj mogę podłączyć teraz właśnie ten prostownik. No i potencjometr. No potencjometrem może zjedziemy do końca. Prostownik jest wyłączony. Teraz włączę go na pierwszy bieg. No jak widać, nic się nie dzieje. O, i zaczyna sobie działać. No oczywiście mają wady te regulatory fazowe, ale to chyba już w wielu miejscach było opisane, dlaczego i co to powoduje. Głównie nagrzewanie uzwojenia z pewnych powodów. Chyba Tomek Chudy na oscyloskopie nawet pokazywał, jak to wygląda. Głównie to działa właśnie to tak. To jest taki, nie wiem, można to porównać do rodzaju przerywacza takiego.
A te przerwy właśnie źle wpływają na rdzeń, na nasycenie rdzenia i tak dalej, ale to tak jak wspomniałem, może ktoś bardziej ogarnięty w temacie wytłumaczy to, a jak nie, to proszę sobie poszukać, o co chodzi z tymi transformatorami i rdzeniami. No jest taki kanał bodajże RS Elektronika i tam chyba jest poświęcony film transformatorom i jego właśnie tam różnym zaletom, wadom i jak on działa. No ale tak, wróćmy do właśnie takiej przystawki, tak? No i to mamy tam na pierwszym zakresie. No ja teraz go przekręcę tam do końca. Akumulator jest tam w miarę doładowany, jakiś tam stary, to nie zależy mi na tym, czy on się uszkodzi, czy on się nie uszkodzi. No ale tak jak widać, no w tej chwili jeszcze byłoby tak przyzwoicie, no ale prąd już tutaj ma jakieś 2 ampery, a to jest na pierwszym biegu tego prostownika. Te prostowniki właśnie, one moim zdaniem, to jest moje zdanie, tak, nadają się do trzeciego biegu, czyli gdzieś dotąd. No dalej to już jest, to są napięcia już, napięcia nie do przyjęcia, tak? Bo tutaj duży akumulator jeszcze jakiś można by tam sobie ładować. I. Wyłączony, wróćmy do tego momentu. No i tak jak widać, można ten prostownik sobie właśnie w jakiś tam sposób ograniczyć. No myślę, że jest słyszalna praca, teraz głośniejsza transformatora. Tak. No ale można w jakimś tam stopniu regulować ten prąd właśnie takim urządzeniem, nawet mocniejszym. No może o coś się wyłączy. Może nawet dość przyzwoicie. Teraz przekręcę go już do końca. To jest maksymalny zakres i to jest odczep oryginalny tego prostownika, tak? No i teraz pojedziemy sobie tutaj do końca tym potencjometrem. No i co? No i tutaj mamy 10 amperów, tutaj mamy 17 V. No to dla wielu jakichś tam prostowników starych, no to jest rzecz normalna, tak? Osiągnąć takie napięcie. No i właśnie użyłem tego zakresu, tego nastawu, właśnie żeby pokazać, że w taki prosty sposób da się to ograniczyć. No niestety właśnie kosztem temperatury transformatora, no ale da się, tak? No bo teraz mamy już tutaj jakieś tam 1,5 ampera, 15,5 V, no i można by to tak zostawić. To jest właśnie taka odpowiedź na obecne, czy właśnie z tego weekendu jakieś tam zapytania do mnie właśnie, czy drogą mailową, czy messengerem. No i też właśnie, tak jak wspomniałem, pojawiły się problemy, jak to rozwiązać na grupie Mister Akumulator na Facebooku. No i co? No to tak jak widać, no można to ograniczyć czymś takim. No ja w tych prostownikach robię to inaczej, właśnie unikam tych regulatorów fazowych, bo to jest taka ostateczność, moim zdaniem, bo mają zły wpływ na transformator. No aczkolwiek no czasem je stosuję. Jest taki film na moim kanale, prostownik Marka z takim żółtym frontem. On jest tam, ja wiem, ma wydajność około tam chyba do 20 amperów, nawet można z niego wyciągnąć i on jest sterowany właśnie tym czy takim właśnie regulatorem fazowym i tamten transformator doskonale sobie daje radę. Może jeszcze teraz tak dla porównania, tak, bo to jest maksymalne, to jest ograniczone. To może przekręcę tutaj do końca. I tak, mamy takie parametry właśnie jak widać, tam 9, 9, 2, 17 i 3. I teraz podłączę go bezpośrednio do gniazdka z pominięciem właśnie regulatora. No i właśnie widać, że na regulatorze są tam jakieś straty, tak? Bo tutaj mamy już 17,5 i sobie to idzie nawet w górę, jak widać. No ale można ograniczyć tutaj tym pokrętłem, w tym przypadku tego prostownika. No ale też, tak jak widać, no to jest parametr taki dość, dość spory, tak? Bo mamy tutaj 2 ampery.
No i teraz można sobie samemu odpowiedzieć na pytanie, czy ten prostownik nadaje się, czy się nie nadaje. No ja tam udzielam odpowiedzi, czy sugestii jakichś, na przykład żarówka w szeregu, tak? No bo doraźnie żarówka w szeregu w tym prostowniku coś tam pomoże. No to także to jest taki film na dzisiaj, jak sobie można łatwo zrobić jakiś taki właśnie regulator bez ingerencji w budowę prostownika, tak? Wystarczy przewód z wtyczką, jakaś puszka, aby zmieścić właśnie ten regulator, no i na końcu jakieś gniazdo, tak? No i to jest w sumie urządzenie mobilne, bo tak jak wspomniałem wcześniej, ja to wykorzystuję do zwalniania szlifierki kątowej. Można zwolnić wiertarkę, można zwolnić wentylator, także no ma to zastosowania u mnie inne właśnie niż prostowniki. No ja sprawdzam prostowniki w tym, a w szczególności sprawdzam, jak właśnie znosi transformator ten regulator, tak? No bo jak wspomniałem, nie wszystkie transformatory dobrze znoszą regulację fazową. Cześć.